Więc jakie mamy korzyści z hipnoporodu? Na pewno zminimalizowanie bólu porodowego. Nie będę obiecywać, że w ogóle ból nie istnieje. Ból jest na pewno konkretną informacją o tym, żeby coś poprawić, poruszyć się, zadbać o ten oddech, może czegoś się napić, może na chwilkę po prostu się zresetować, może puścić muzykę. Ból na pewno powoduje, że daje nam informację o jakimś rodzaju napięcia, ale to też więcej bym opowiedziała, <laughs> gdyby dotyczył ten wykład bólu, ale mniej więcej zmiana perspektywy jego naprawdę bardzo dużo, bardzo dużo robi i o tym właśnie na hipnoporodzie mówię więcej. Oswojenie się z lękiem i obawami to to, co mówiłam, lepsze dotlenienie macicy i dziecka, ponieważ jeżeli jesteśmy w stanie relaksu, to wyobraźcie sobie, że te komórki, te nasze mięśnie, ta nasza macica jest bardziej dotleniona. Jeżeli jesteśmy, mamy zaciśnięte szczęki, a tym samym pośladki, to mamy dużo trudniej dla maluszka przejść. My się czujemy dużo bardziej e, zmęczone, też ten ból jest dużo większy, więc naprawdę tworzenie atmosfery, żeby nie przeszkadzać swojemu ciału rodzić, jest naprawdę kluczowe. Dziecko łatwiej przechodzi przez kanał rodny, to też możecie sobie po, po, poczuć, że jak to jest przejść przez poduszkę, która dociska, a jak to jest przejść przez, yy, przez grudy ziemi, które yy, gdzieś tam przyciskają, więc to jest, to jest mniej więcej taka różnica, jeśli chodzi o czucie w ciele. Albo jeszcze coś twardszego niż ziemia. Mm. Na pewno szybsze dojście do siebie po porodzie, ponieważ ten tlen, dotlenienie tych komórek powoduje, że to ciało się dużo szybciej regeneruje. Odpowiednio produkowane są hormony, ponieważ na przykład adrenalina nie hamuje oksytocyny i tak dalej. Jakby ten biomechanizm naszego ciała może być, może funkcjonować prawidłowo. Tak jak mówię, najważniejsze jest nie przeszkadzać ciału rodzić. No i oczywiście silniejsza więź z dzieckiem, ponieważ jest mniej komplikacji, maluszek może być nam postawiony na piersi, yy, przystawiony naturalnie i tak dalej, i tak dalej. Także to mniej więcej tyle. Ważny dla mnie cytat Iny May Gaskin, która pisze różnego rodzaju książki właśnie między innymi o duchowym położnictwie, to że nie zawsze potrzebujesz planu. Czasem wystarczy oddychać, zaufać, puścić i zobaczyć, co się stanie, co myślę, że nie dla jednej z nas wydaje się najtrudniejszym, ale później dzieci też uczą nas odpuszczania, więc ta wiedza przy, przydaje się naprawdę na, na czas macierzyństwa również, na, na budowanie relacji, na uważność w związku, także to jest dla mnie mega ogromny zasób.